Minęła dziewiętnasta. Zapraszamy na Energy News.
Zapraszam Was na kolejne wydanie Energy News. Kris Kojder, witajcie. Otwarcie nowego sezonu w Parku Rozrywki Energylandia ma nastąpić już dwudziestego ósmego marca. Dlatego już dziś opowiemy Wam o atrakcjach, z których możecie korzystać do woli, kupując bilet wstępu do parku. Energylandia składa się z trzech stref. Bajkolandii, skierowanej do najmłodszych gości parku, strefy familijnej, jak sama nazwa wskazuje, dla całych rodzin oraz ekstremalnej, która jest skierowana przede wszystkim do młodzieży oraz młodych duchem, żądnych wrażeń oraz dużej dawki adrenaliny. Ale po kolei. Na początku zapraszam Was na podróż po Bajkolandii. Tutaj możecie przenieść się do krainy najwspanialszych bajek, korzystając między innymi z klasycznej, pięknej wiedeńskiej karuzeli Sisi, mini spływu wodnego Wyspa Skarbów, kolejki widokowej samoloty, a także Jeep Safari czy Kraina Krasnali. Goście odwiedzający Bajkolandię skorzystają także z kolejki Fruity Loop Coaster czy Mars Roller Coaster. No to zobaczmy, co można znaleźć w strefie rodzinnej. Tutaj amatorzy kolejek górskich znajdą roller coastery z prawdziwego zdarzenia. Wśród nich jest energuś mierzący trzynaście metrów wysokości. Jego wagoniki osiągają maksymalną prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i poruszają się na trasie trzystu trzydziestu pięciu metrów. Starszych i lubiących nieco ekstremalne wrażenia park zaprasza na przejazd Dragonem R M F, którego konstrukcja jest wysoka na ponad dwadzieścia metrów, a długość trasy wynosi ponad czterysta pięćdziesiąt metrów. Prędkość pociągu to aż siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Przejazd tą atrakcją wiąże się z przeciążeniami sięgającymi nawet trzy i pół G. Poza kolejkami górskimi w strefie familijnej można znaleźć atrakcje wodne, o których zresztą wspominaliśmy w poprzednich wydaniach Energy News. No to na zakończenie zajrzyjmy do strefy ekstremalnej. Tu w pierwszej kolejności należy powiedzieć o rollercoasterze Mayan, którego przejazd zagwarantuje przeciążenia sięgające nawet pięć G. A to za przyczyną pięciu inwersji oraz prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, a także wysokości konstrukcji mierzącej ponad trzydzieści metrów, co można zresztą porównać do wysokości dziesięciopiętrowego wieżowca. Warto wspomnieć, że głodnych nie tylko wrażeń, ale pysznego jedzenia Energylandia jest w stanie zaspokoić. O tym, co jedzą goście parku rozrywki, opowie Robert Dragunowicz, szef gastronomii.
Ubiegły sezon pokazał nam na to, że jednak dużą popularnością, jeśli chodzi o park rozrywki, cieszy się Karp Zatorski z racji Doliny Karpia, tu gdzieś się znajduje park, czy też łosoś z musem chrzanowym podawany na restauracji Skandynawia krem z pomidorów z serem mozzarella. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące szesnasty, czyli nowy sezon, czeka nas naprawdę duże zmiany, jeśli chodzi o kartę menu, bo już znamy oczekiwania naszych gości.
Energylandia stawia także na wysokie standardy, co podkreśla Justyna Dziedzic, dyrektor marketingu.
W parku rozrywki Energylandia stawiamy na bezpieczeństwo. Wszystkie nasze urządzenia są nowe oraz posiadają europejski certyfikat T I V.
Więcej na temat naszego parku możecie dowiedzieć się chociażby z naszej strony internetowej w w w kropka energylandia kropka p l. Tam też znajdziecie nasze dane teleadresowe. To tyle w dzisiejszym wydaniu Energy News. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.